Cześć przyjaciele! Optimy były wyposażone w silniki wolnossące o pojemności 2 litrów G4KD i 2,4 litra G4KE. Europejczycy mieli dostęp do 2-litrowej benzyny wolnossącej i diesla 1,7 CRDI. Dodatkowo posiadali wersję hybrydową z jednym z tych silników. 136-konny silnik 1,7 CRDI, choć dość oszczędny, od 6 do 6,5 litra, 100 km, jest za słaby na 1,6 tonowego sedana, zwłaszcza z automatyczną skrzynią biegów. 2-litrowa benzyna wolnossąca spełnia swoje zadanie znacznie lepiej, ale spala średnio od 10 do 11 litrów 100 km. Na rynku amerykańskim oprócz 2,4-litrowego GDI oferowany był także silnik drugi 0T Turbo G4KH. A drugi 4 trafił pod maskę amerykańskiej hybrydy. Niestety, wszystkie warianty silników benzynowych w niektórych przypadkach kierowano do poważnych napraw. Miało to miejsce zarówno w okresie gwarancyjnym, jak i po przejechaniu od 200 do 250 km. Pierwszym sygnałem ostrzegawczym może być obcy hałas, stukanie. W drugiej 0 CVVL zwykle wykrywano zadrapania, a w druga 4 i drugi 0T tuleje się obracały. W zaawansowanym przypadku silnik się zaciął. Jednak jego przejęcie nie gwarantuje całkowitego wyeliminowania problemu i jego nawrotów. Jeśli chodzi o przyczyny, to wśród prawdopodobnych winowajców zadrapań jest zniszczony katalizator, zwykle w drugim 0. Zużycie i rotacja tulei, typowe dla drugiej 4, było spowodowane brakiem oleju w wyniku błędnych obliczeń w układzie smarowania. Na korzyść tego ostatniego przemawia także modyfikacja silnika przez producenta, zamontowano dodatkowe dysze olejowe. Modernizację przeprowadzono jednak dopiero w 2016 roku, po zmianie pokoleniowej. Dlatego silniki TF nie otrzymały aktualizacji. W silnikach turbo czasami wykrywano nieszczelności na odcinku od przewodu doprowadzającego olej do turbosprężarki na styku rury i elastycznej wkładki. Wersje z silnikiem diesla pojawiły się w ofercie pod koniec 2011 roku. W tym miejscu czasami cierpi układ zasilania paliwem. Co jakiś czas filtr w zbiorniku ulega zatkaniu, co powoduje problemy z rozruchem, silnik zaczyna niestabilnie pracować i pojawia się brak przyczepności. Kolejnym typowym problemem Kia Optima z silnikiem diesla pierwsze 7 CRDI jest uszkodzenie uszczelki pod głowicą po od 60 do 90 km. Objawy są typowe dla tego typu usterek, olej przedostaje się do układu chłodzenia lub spada poziom płynu niezamarzającego. Co ciekawe, Kia Sportage z dokładnie tym samym silnikiem diesla nie ma takich dziwactw. Problemem wersji diesla z manualną skrzynią biegów jest działanie sprzęgła. Dilerzy początkowo wymieniali sprzęgło, ale później odkryto, że winna była nieregulowana główna pompa sprzęgła. Na przykład w Kia Sportage jest on regulowany i dlatego nie stwarza problemów. Wada została później naprawiona. Nie ma jeszcze żadnych poważnych skarg na maszynę. Dopiero czasami po od 80 do 120 km konieczna jest wymiana inhibitora, czujnik położenia dźwigni zmiany biegów.
Jeśli to się nie powiedzie, uruchomienie silnika stanie się trudne. Zdarzają się również skargi na wstrząsy, kopnięcia przy zmianie, ale sprawa zwykle nie zostaje naprawiona. Na przedniej osi zamontowano kolumny MacPhersona, a na tylnej osi konstrukcję wielowahaczową. Amortyzatory przednie zużywają się zwykle po 60-120 tysięcy km, tylne amortyzatory wytrzymują ponad 100-150 tysięcy km. Ciche bloki dźwigni odpowiedniej osi mają również w przybliżeniu taką samą żywotność. Przeguby kulowe mogą zużyć się po 90-140 tysięcy km. Łożysko podporowe przednich amortyzatorów dla niektórych wytrzymuje 30-40 tysięcy km, dla innych sięga 100-120 tysięcy km. Po od 100 do 120 km konieczna jest wymiana łożysk kół przednich. Właściciele od czasu do czasu skarżą się na stukanie w kierownicy. Najczęściej winne jest zużyte elastyczne sprzęgło elektrycznego wzmacniacza. Sama zębatka kierownicza może również pukać, np. z powodu zużycia prawej tulei podporowej. Jeśli nie zadbasz o osłony przegubów homokinetycznych, które po od 100 do 150 km mogą stać się nieszczelne, możesz uszkodzić przegub wewnętrzny lub zewnętrzny. W przypadku wykrycia wady należy wybrać wadliwą część. Po od 5 do 7 latach eksploatacji co jakiś czas wykrywane są wycieki płynu hamulcowego przez przewody hamulcowe, najczęściej przednie. Wybierając Optimę warto sprawdzić stan lakieru, rysy i odpryski pojawiają się dość szybko, co w konsekwencji prowadzi do pojawienia się punktowej korozji. Plastik we wnętrzu również nie jest wysokiej jakości. Jest podatny na zarysowania i z biegiem czasu zaczyna skrzypieć. A o 70-100 tysięcy km powłoka kierownicy zużywa się. Występują również problemy z elektroniką pokładową. Z reguły za awarię odpowiedzialne są utlenione styki, ale czasami sam sprzęt zawiesza się. Na przykład system monitorowania martwego pola BSD wyłącza się samoistnie. Po wyłączeniu i ponownym włączeniu zapłonu jego funkcjonalność zostaje przywrócona. Czasami trzeba zmienić fabryczną kamerę cofania. Traci szczelność, koroduje i zawodzi. W modelach po zmianie stylizacji z tylnego światła może wyciekać wilgoć. Prowadzi to do utlenienia styków na płytce, co powoduje zgaśnięcie części podświetlenia LED. Na szczęście niektórzy rzemieślnicy nauczyli się przywracać jego funkcjonalność po demontażu. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.